Witam serdecznie na pierwszym historycznym turnieju, którego celem jest wyłonienie najlepszego zawodnika naszego miedziowego regionu, czyli Miedziowe Squash Mistrzostwa o Puchar Dyrektora Huty Miedzi. Nagroda główna. Witamy dzisiaj na naszych kortach Krzysztofa Gierczaka i Jarosława Klina. Sebastian Kułakowski, Marcin Burda, Marcin Michalik, Szymon Damoiseaux, Piotr Kułakowski, Damian Dąbrowski, Rafał Wiśniewski, Piotr Dąbski, Kacper Węgrzyn, Łukasz Jewniewicz, Sandra Godzik, a ja nazywam się Maciej Sanojca. Jeśli chodzi o przebieg dzisiejszego turnieju, wczoraj było losowanie, mamy dzisiaj 12 zawodników. Turniej będzie się składać z dwóch faz. Pierwsza faza to będzie faza grupowa, w której jesteście podzieleni na trzy grupy czteroosobowe. W obrębie tych grupy gracie każdy z każdym do trzech wygranych setów. Zwycięzcy swoich grup, czyli trzech zwycięzców swoich grup, tworzą fazy półfinałowe. <clears throat> Najlepsze drugie miejsce uzupełnia czwarte miejsce w półfinale. Kolejnym zawodnikiem jest Igor Prętki, który reprezentuje jaki zakład? Polkowice Sieroszowice. O, brawo! Ładnie. Stroke.
Nie uspokoi.
1-1, panowie. Pięknie, pięknie,
No. Po prostu wow.
Siadło.
Brawo, Igor!
Kacper, uspokój się! Wiem.
Koniec. Pierwszy finalista Szymon Damoiseaux.
Chciałbym wszystkim podziękować za udział w dzisiejszym turnieju, całemu zespołowi Huty Miedzi Głogów, która objęła naszym patronatem ten turniej, więc ten turniej możemy uznać jako pierwsze oficjalne mistrzostwa squasha KGHM. Radosławowi Kosmalskiemu, Pawłem Potęgą, pomagał mi Łukasz Jewniewicz. Z ramienia pracowników i takim impulsem, żeby ten turniej się odbył, jeszcze raz Piotr Kułakowski. Daję głos panu Radosławowi, czyli dyrektorowi do spraw pracowniczych Huty Miedzi Głogów.
Bardzo mi miło, że mam dzisiaj przyjemność reprezentować dyrekcję Huty. Tak jak pan Maciej powiedział, no, przede wszystkim myślę, że inspiratorem tego wszystkiego i takim dobrym duchem, jeśli chodzi o dyrekcję, to był dyrektor finansowy Paweł Potęga, który jest aktywnym graczem squasha i miał tu dzisiaj być, natomiast inne obowiązki nie pozwoliły mu, także ja reprezentuję dyrekcję. Dziękuję za właśnie współorganizację, za pomoc w organizacji. Dziękuję Łukaszowi, który też jest aktywnym graczem i też mocno tą inicjatywę wspierał. Cieszę się, że jest zainteresowanie, że jest frekwencja. Myślę, że mogę zadeklarować w imieniu dyrekcji Huty, że jeżeli będzie chęć kontynuacji tego turnieju, to my jesteśmy otwarci, przychylni i stawiamy na takie wartości jak kondycja, taka integracja, sport, zdrowie, także to wszystko to są wartości, które ta gra squash reprezentuje. Ja miałem przyjemność pierwszy raz widzieć na żywo, bardzo dynamiczna, bardzo fajna, atrakcyjna gra, bardzo mocne zaangażowanie zawodników, których miałem przyjemność oglądać, podziwiać, także gratuluję wszystkim bardzo serdecznie. Tutaj nie chodzi o wyniki, o to kto pierwszy, ale chodzi o uczestnictwo, bycie wspólnie, o integrację. No ale oczywiście jakieś wyniki zawsze są, to przystąpimy teraz do wręczania nagród.
10. miejsce Marcin Burda. Również 10. miejsce Piotr Dąbski. Sebastian Kułakowski. Miejsce siódme Krzysztof Gierczak. Damian Dąbrowski. Rafał Wiśniewski. Szóste miejsce zajął Igor Prętki. Igor. Zwycięzcą meczu o piąte miejsce był Piotr Kułakowski. Czwarte miejsce po burzliwym wyjściu ze swojej grupy Kacper Węgrzyn. Miejsce trzecie Marcin Michalik. Miejsce drugie Klin Jarosław.
Pierwszym oficjalnym, historycznym mistrzem KGHM-u o Puchar Dyrektora Huty Miedzi został Szymon Damoiseaux z Głogowa. Gratuluję.
Proszę bardzo, dyplom.